Hello! Kiedy to nagrywam, jest czwartek dwudziestego piątego za dwadzieścia osiemnasta. E, I chciałem powiedzieć, że to jest vlog. Wyjeżdżam dwudziestego siódmego lipca nad morze i będzie z tego vlog. I wybaczcie od razu, że nagrywam to z telefonu i że, że jest beznadziejna jakość, ale nie mam laptopa, pozbyłem się go, po prostu wyjebałem go, ale na serwis. I przez to aktualnie jakość tego i w ogóle wszystko jest beznadziejne, bo nagrywam to z telefonu, montuję to na telefonie i e, no jakoś sobie muszę, muszę poradzić, tak, z tym mm, obowiązkiem nagrania filmu w sobotę, ponieważ jak to oglądacie, tak jak powiedziałem, dwudziestego siódmego wyjeżdżam, ale też dwudziestego siódmego e, dostajecie ten film i w tym momencie go oglądacie. Film jest zmontowany na telefonie. Mm, I tak, e, kilka rzeczy chciałem powiedzieć odnośnie kanału i w ogóle tego, co będę robił. E, otóż tak, pamiętacie tego vloga? E, znaczy vloga, kurwa, ten film. Em, wiem, dlaczego tamta Dacia i tamten pan w koszuli, co mówiłem, tam był. Ponieważ ten dom, znaczy dom, no w sumie można tak też jako dom, ale ten pałac jest na sprzedaż, a tutaj jest ogłoszenie. E, I prawdopodobnie jeszcze więcej ludzi będzie się z-, tam mieszać, więc zobaczę, czy tam jeszcze będę. E, no ale w razie czego to będę was informował na przykład na Instagramie. Instagram, oto jest mój Instagram, tak jeszcze powiem, i w linku w opisie jest do niego link. <laughs> Em, no. Dodatkowo jeszcze wspomnę, że założyłem Discorda. W linku w opisie macie do niego linka, tak po raz kolejny to powtarzam się, no. Em, jest to limitowany serwer, także, e, pięć osób może dołączyć z linku w opisie i jest ten link aktywny przez siedem dni od publikacji tego filmu. E, jest to taki bardziej właśnie limitowany serwer dla po-, częściowej tylko liczby osób i zamierzam tam robić konkursy na prawdziwe na przykład pieniądze czy jakieś inne rzeczy, które można wykorzystać w prawdziwym życiu oczywiście, albo w grach, no, po prostu jak chcemy. Tak, przechodząc do rzeczy, e, pod-, podzielę ten film na kilka sekcji i to jest pierwsza sekcja z nich, czyli filmy. Co dokładnie planuję? E, a planuję kilka rzeczy. Mianowicie planuję wspinaczkę, tą samą, której niestety mi się nie udało wykonać. E, tutaj jest, e, no, zdjęcie, tam film, no pokażę wam. Em, wtedy nie udało mi się tej wspinaczki dokonać. Jest to wspinaczka na maszt G S M. Zamierzam na inny maszt się wspiąć, ale zamierzam się wspiąć dalej, więc ż-, życzcie mi powodzenia, ale nie obiecuję, że to będzie w najbliższym czasie. Dodatkowo w planach mam też, e, zjazd z pewnej góry, e, na rowerze aktualnym, ponieważ wprowadziłem już kilka zmian do niego, usprawniłem go, dodałem przedni hamulec, e, jest on potężniejszy i ja jestem psychicznie nawet bardziej przygotowany na to, także prawdopodobnie będzie to zjazd solo.
E, więc na to też możecie czekać i oczekiwać. Dodatkowo jest jeszcze jeden fajny film, taki pomysł mój, na który wpadłem, czyli biwak w lesie, e, w hamaku. E, tylko że hamaka jeszcze nie mam, muszę kupić i muszę znaleźć miejscówkę i do tego się odpowiednio oczywiście przygotować e, psychicznie, fizycznie e, i też przedmiotowo, żeby mieć odpowiedni sprzęt do tego. A z takich planowanych filmów na ten moment to w zasadzie wszystko, poza jeszcze oczywiście jak wyjeżdżam, z tego też będzie film. Będzie to na pewno vlog i zamierzam jeszcze ewentualnie, jak będziemy może robić jakieś tam specjalne, ciekawe rzeczy, to zamierzam Wam zrobić osobne filmy z konkretnych, konkretnych czynności. Może na przykład znajdę jakieś miejsce na Urbex albo coś i, i wyjeżdżam z moją dziewczyną, także będziecie mieli ją okazję tak poznać, powiedzmy, trochę bliżej. Kolejna sekcja, czyli tak naprawdę um, to, co planuję w związku na przykład z kanałem oraz moją przyszłością. Także, po, po pierwsze, będę miał samochód za niedługo, zdaję prawko. Raz już nie zdałem, pokazałem dwa palce, raz już nie zdałem. E, przez co, no, no trochę mi smutno było, nie powiem, ale będzie druga próba za niedługo, po, po moim wyjeździe, zaraz, zaraz praktycznie jak wrócę, to po moim wyjeździe będę miał kolejną próbę. Także prawdopodobnie będę miał samochód i to daje mi oczywiście większe możliwości na jakiś wyjazd gdzieś, na Urbex na przykład, czy jakieś inne mm, aktywności. Dodatkowo oczywiście mm, planuję zakup e, drona, żebym mógł robić fajne ujęcie do filmów, żeby te filmy wyglądały ciekawiej oraz żebym mógł oczywiście nawet badać dokładniej pewne rzeczy. Jest to fascynująca rzecz, ale też ten dron, taki budżet wstępnych marzeń to około tysiąc złotych, co nie jest mało, więc na pewno na początku samochód, a dron to za jakiś tam, jakiś tam czas. Dodatkową rzeczą, którą chciałem wspomnieć, to to, że zmieniam stylistykę trochę miniatury. Tak naprawdę dodaję aktualnie tylko napisy, ale planuję jeszcze um, te miniatury trochę pozmieniać, żeby były takie ciekawsze i takie bardziej w konkretnym stylu, żeby było, że jak widzicie po prostu moje powiadomienie z mojego filmu, a żeby widzieć, musicie zasubskrybować, więc zróbcie to teraz. Mrówka mi chodzi po telefonie. No. E, także no, zmieniam trochę stylistykę, będę dał na przykład napisy, już na tym filmie są napisy, także to jest taka kolejna, powiedzmy, ciekawa lub mniej ciekawa rzecz. Teraz pora na kolejną sekcję, czyli sekcja, którą poświęciłem bardziej wyjazdowi temu mojemu i co dokładnie, jak to będzie wyglądać. Także nie będę tutaj poświęcał jakoś mega dużo czasu, ale chciałem powiedzieć, że wyjeżdżam w tą sobotę i wracam w następną sobotę, także tydzień czasu wyjeżdżam z dziewczyną. No i, no i właśnie mam w planach nagrać z tego vloga. Być może coś znajdę, jakieś ciekawe miejsce do dodatkowego nagrania. Może jakąś fajną aktywność wymyślimy do, Do nagrania i będzie z tego więcej niż jeden film, ale to zobaczymy jeszcze. To już zostawmy dla takiej sekcji bez sekcji. Ale pamiętacie może mm, e, Urbex, e, dokładnie ten. Po prostu chodzi o to, że ten Urbex cieszę się, że wykonałem, ponieważ już w tym momencie jakbym chciał go wykonać, to już bym go nie wykonał. Chodzi o to, że jest on właśnie, jak wam pokazuję na tym zdjęciu, w remoncie. Ktoś go wykupił i postanowił wyremontować po raz kolejny. Ktoś próbuje, ale czy mu się to uda, zobaczymy. I ponoć chyba ma być z tego hotel, albo mi się coś pojebało. Nie bierzcie moich słów na poważnie, jak coś. No i z tego filmu to, to tyle. Dziękuję za obejrzenie. Przepraszam, że taki film, a nie inny. Mam nadzieję, że nie jesteście jakoś tak, tak bardzo rozczarowani. Um, no, plany mam. Mam plany na filmy, mam plany na kanał, mam, mam plany na ten wyjazd nawet. Mam dużo planów, tylko żeby to zrealizować, co nie? Więc dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w następnym filmie za tydzień, bo w sobotę, nawet jeżeli nie będę w stanie wam nic zmontować, to przynajmniej cokolwiek wam wrzucę, obiecuję, ponieważ gałązkę miałem. Ponieważ e, chcę zachować tą moją regularność w publikowaniu filmów. Chcę cały czas wrzucać w sobotę jakieś tam filmy, nieważne jakie to są filmy. Chcę dobre filmy wrzucać, ale jeżeli nie mam dobrych filmów, wolę wrzucić jakikolwiek film, niżeli nie wrzucić niczego, tak szczerze, bo jednak dla mnie też ważne jest to, żeby być regularnym, jak tylko mogę oczywiście. To tyle. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Mam nadzieję, że nie zanudziłem was tym filmem i do zobaczenia po prostu już na wyjeździe, albo na Instagramie, albo na Discordzie, jak dołączycie. Oczywiście wszystkie linki w opisie. E, możecie tam nawet ze mną na Discordzie pogadać. Także do zobaczenia następnym razem. Siemka.